Witam Państwa na magnesie. Ho, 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 ho. Pierwszy fant i już spód żelazka. Hehe. Już trzeci spód w tym miesiącu. <laughs> W tym miejscu nawet. Ale patrzcie na to, jakiś kabel jest. Co na końcu tego kabla może się znajdować? Z tej strony to jest chyba, proszę Państwa, miedziucha. Jakaś szmata na końcu jest tylko. Co nie zmienia faktu, że taki ogromny kabel miedziany to jest coś. Wow. I to gruba miedziucha. Nie jakiś leszcz. Spójrzcie na to. <laughs> Luks. O! Proszę Państwa, to chyba jest łyżwa. Chyba łyżwy to ja nie złowiłem jeszcze nigdy. To są takie łyżwy, które można było przymocować do butów. Tak mi się wydaje. Hehe. O, jakieś ogryzki garnka. Pokrętełko jakieś. Albo noga od... Albo noga od jakiejś lodówki też może być. A wcześniej jeszcze taka skorupa. Dość gruba. I co my tu mamy? Kawałek rusztu od pieca i kawałek łańcucha od motocykla. Od tej wueski jakiejś tam, co tutaj tyle części wychodzi. Mamy baterię R dwadzieścia firmy Centra.
Do tranzystorów. Ej, dość stara chyba taka bateria, bo nie widziałem nigdy w sklepach podobnej. Cena cztery trzydzieści, całkiem przystępna. Okres przechowania sześć miesięcy, to chyba się już przeterminowała. Trwa podwodna walka. Pomału to już się poddaje. Jest. Proszę bardzo, zębatka. I znowu kawałek rusztu z jakimiś ubraniami. Gruby złom. Mamy, mamy fanty. Jest to zapewne coś, co po oczyszczeniu będzie już bardziej przypominało cokolwiek. Na razie jest taką metalową sztabą. Niestety nie złotą, choć tak wygląda. Ruda sztaba. I inne też metalowe przedmioty. Spójrzcie, co wyjąłem z wody ręką. W środku są jeszcze tabletki. Nawet się nie rozpuściły. Tak szczelna buteleczka. Ja nie mogę. Straszne rzeczy. Jakaś fajna rzecz wychodzi, taka szpila. No, lubię takie złomiki. Taka rurka jeszcze była. I w tych szmatach tutaj, w tym zwoju szmat. Przecinak. Przecinak do naprawienia jeszcze. Jak najbardziej. No i ten drucik miedziany. Unbelievable. Jakbym był w Ameryce, to bym tak powiedział. No nieźle. No. Elegancko. A? O. O. A co to? Krzesło?
Co to jest? Fotel? Ej, to nie jest jakiś fotel od... <laughs> od motocykla? <laughs> Nie wiem, jakiś stelaż taki. Znawcy pewnie rozpoznają. Za co bardzo dziękuję. A, i miałem pozdrowić. Pozdrawiam Pawła z ulicy Portowej i pozdrawiam Sylwka z Mazur. Wszystkiego dobrego, chłopaki. Czy to się kameruje? Chyba tak. Przepraszam, czy to się nagrywa? Ja żartuję z tym kamerowaniem. Był, był taki mem, filmik taki. Paweł Jumper. Ale nie wszyscy to rozumieją. Dobra. Nieważne. E, trzeba tutaj wyjąć fanta. O matko, nie wiem jak. Chyba muszę ręką, rękę muszę chyba zanurzyć. Poświęcić jedną. Zaryzykuję na jedną rękę. Bo to jest w mule, trzeba to wytargać. Ach. No, nie motocykl jednak. Jednak rower. Sama rama bez dynama. Nawet tutaj jest jakaś plakietka, znaczy naklejka, ale raczej nie rozpoznam na razie go. Ach. No dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. To nie koniec tutaj fantów rowerowych chyba. Ale nie wiem do końca. No. O. Drugi rower w tym samym miejscu. O Jezu, jakie to jest ciężkie. No masz. Proszę bardzo. O, nawet jakaś tu chyba wajcha jest od siodełka. A nie. Tutaj była kiero... kierownica, tu było siodełko. Okej. Proszę bardzo. Takie rzeczy u Jacoba na kanale.
Jest! Mamy młotek! Hurra! Super! Nie wie co jeszcze co się dzieje, dopiero wyszedł z wody. Nie wierzę, prawo serii to już jest, jest po prostu niesamowite. Idę tam do tego wodospadu, tutaj się zatrzymują śmieci. No i pływał sobie taki off. Ostatnio znalazłem z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, właściwie data przydatności była do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ten jest do dziewięćdziesiątego ósmego roku, dziewiętnastego czerwca dziewięćdziesiąty ósmy rok, ale spójrzcie na to. On działa. Czuję ten zapach. Pięknie pachnie. Stary off. <laughs> Z wakacjami się kojarzy od razu. Nie wierzę. dwadzieścia trzy lata. Pływał sobie. <laughs> No i dotarłem nad ten piękny wodospad. Zaraz podejdziemy bliżej, ale to nie takie łatwe, bo fanty wychodzą cały czas. Kilka fragmentów od pieca, rozwalony garnek, to coś, co zostawiłem za sobą. Nie nagrywałem na razie. A tutaj taka rura. Jakaś niezwykła rura, bo ma taki uchwyt tutaj. Nie mam pojęcia, co to może być. Patrzcie, poziom tam jest taki sam. To nie jest tylko jakaś zapora. Tylko kurczę, naprawdę jest spiętrzona woda. Ciekawe, jak tam głęboko będzie. Ła. Ale miszmasz. A to co? Nie mam pojęcia. Tu jest coś niesamowitego po prostu. Co rzucę, to coś wyłowię. Patrzcie teraz. No nie mogę wyciągnąć i to nie są gałęzie. Czy to jest od koła? Od wozu?
Ja nie mogę. Co to jest? Ja nie mam takiej mocy przerobowej, żeby to wszystko zabrać. Co to jest? Drugie takie. Patrzcie, jak tu fajnie wybija woda. Tutaj spokojnie. A tutaj... Uaaaa! Dobra. Wchodzę. I raz. Jestem. Uff. <laughs> To jest straszny muł, ale mimo wszystko panty wychodzą, więc ile tego musi tu być, skoro jest tak. To jest miejscówka na kilka wypadów. Patrzcie, co tutaj w brzegu jest jeszcze. No właśnie nie, nie jestem pewien, czy to całość, czy tylko kawałek. Sprawdźmy to razem. <laughs> Widzicie? Uwaga, wyciągam. <laughs> O nie. A, no zardzewiały okrutnie. Okrutnie zardzewiały. Może tata coś, coś tutaj na, na szlifierce uda się go uratować jeszcze pod spodem. Rękojeść w dobrym stanie. <laughs> Niesamowite tutaj się rzeczy dzieją. No jest tych zębatek tu dużo. Spójrzcie na to. Bobry postawiły sobie taki pomnik. Już wiem, dlaczego tutaj jest taki wodospad. Zrobiły tamę. To ich sprawka. Skubańce. No widzę, świeca jest. Tutaj jakiś jeszcze też wkręcik. Coś takiego. W- wracam do miejsca, gdzie zostawiłem kasterkę, bo się nie zabiorę z tym. A tutaj po prostu trzeba będzie wrócić w następnym odcinku. Patrzcie, tutaj jaka jaskinia jest podwodna. Wszystko tu się tylko trzyma na tych korzeniach. Gdyby nie one, to już dawno ta ziemia by się tutaj zawaliła.
I stąd nizowąd przenosimy się na podsumowanie. Tutaj dwie ramy od rowerów, coś takiego, może od fotela od motocykla. Takie rzeczy. Ciekawe, co to było. No mnóstwo różnych rupieci wszelakiej maści. Jest śrubokręt, różne szpile, fajerki. To ciekawe, co to jest. Tutaj łyżwa. Tutaj chyba od y, koła, od wozu. Trybiki. Od pieca mnóstwo rusztu, fragmentów. Kawałek żelazka. Przecinak, młotek. To jest trochę miedziane, ale magnes łapie, więc trzeba będzie to oczyścić i się przekonamy, co to za diabelstwo jest. A tutaj jest miedziuchy też dużo. W takim, takim kabelku. No, to jest fajne. Tutaj gruba miedziucha. No i oprócz tego jeszcze tutaj różne łakocie i witaminy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. No, chyba będzie działał.
Chyba kręcić je.
O, wiedziałem, że w twoich rękach nie zginie.
Jak talar.
Luks. No, przecinak taki jeszcze, ale chyba, no nie wiem, czy coś innego będzie. Chyba nie będzie z niego nic, bo już mu się łebek ułamał.
To jest takie jakieś na gruby złom.
Na gruby złom pójdzie. Ale młotek będzie żył.
A, młotek tak, młotka to nie wyrzucamy.
<laughs> No i dobra.
A siekiereczka fajna.
No to Adriana, znajdka.
Taka prosta.
Mm. Akurat do tych, do klocków takich na opał.
Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, oh, won't you wait for?